Witajcie w następnej degustacji. Tym razem <clears throat> francuska brandy St-Rémy Signature Edition Smooth and Oaky, 40% alkoholu. I jest notatka od Master Blendera, jako Cécile Rodin. Nie wiem, czy to się tak dokładnie wymawia. I cóż on tu napisał? Jest to jego pierwsza oryginalna kreacja. Dodał macerację w małych, świeżych beczkach dębowych z francuskiego dębu. I to czyni tą brandy unikatową. Rezultat jest <clears throat> delikatna brandy z eleganckimi nutami wanilii, odrobiną pieczonego, <clears throat> przypalanego francuskiego dębu i aksamitna tekstura. Ciemna barwa, dużo musiało sobie to leżeć, albo były dobrze wypalone te beczki. <clears throat> Koreczek delikatnie wychodzi. No tak to wygląda dosyć estetycznie, raczej tak powiedzmy kraftowo. Ładna taka apteczna butelka. No już tutaj sobie troszkę odpoczęło ta brandy w kieliszku. Rzeczywiście głęboka barwa bursztynowa. Ładne tutaj alkoholowe nogi się zostają na szkle. Aromat jest słodki i wytrawny zarazem. Jest sporo tych nut właśnie dębowych, deskowych. Jest trochę wanilii, trochę takich nut słodkich, miodowych, ale są też i suszone owoce. Trochę takich orzechów. No całkiem, całkiem. Dobra, spróbujmy. Wasze zdrowie.
Rzeczywiście aksamitny, delikatny. Wow. No jest oczywiście odrobina pikantności alkoholu, ale to jest minimalne wręcz. Bardzo ładnie zbalansowany trunek. Raczej wytrawny, chociaż jest słodycz, ale raczej wytrawny. Dużo tych deskowych nut. Nawet można wyczuć nieco taninicznych, cięższych nut deskowych, które zahaczają o finisz i dają nieco goryczki. No. Ale już na samym początku jest sporo owocowości, sporo nut słodszych, miodowych, pomieszanych z orzechami, z tymi suszonymi owocami. No i desko, i wanilia. <laughs> Sporo się tu dzieje. A zarazem jest to ładnie zbalansowane, wyrównane. Ładny miks. Naprawdę dobrze się to pije. 40%, ale byście nie powiedzieli. Jest to naprawdę ładnie ułożony alkohol. Przyjemny. Dopiero jak połkniecie, to <clears throat> czujecie rozgrzewanie w przełyku. No i właśnie takie leciutkie <clears throat> fajerwerki pieczenia od alkoholowego, ale to jest naprawdę minimalne. Bez porównania <clears throat> z innymi alkoholami. To jest naprawdę, naprawdę aksamitne przeżycie. Bardzo dobre, warte spróbowania. Udało mi się kupić na oczywiście <clears throat> przecenie w Tesco, ale jest też dostępny w innych supermarketach, także jeżeli znajdziecie promocję, na pewno warte spróbowania. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak podoba mi się ta brandy, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. No przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Prześlijcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie tego filmu. Wasze zdrowie. Salut. Cheers.